Hej, witam was w pierwszym odcinku po przerwie, już takim normalnym odcinku, E pięćdziesiąt M. Wszyscy o nim mówią, że jest najlepszy. Czy to rzeczywiście prawda? Krótko odpowiadając, tak. On ma bardzo dobre działo, bardzo dobrą mobilność, świetną masę do taranowania, reaktywkę, ee, mobi- Boże, mobilność już była, pancerz, dosłownie wszystko, dosłownie wszystko, co ma, mm, co jest potrzebne do bycia kompletnym czołgiem, on ma. No jedynie depresję ewentualnie, no ale gdyby miał depresję, to już by było dosłownie, to by był już dosłownie przesadzony czołg. Nie tu. Materiały eksploatacyjne. Y, adrenalina, pancerz reaktywny na randomki. <coughs> Można wykluczyć pancerz reaktywny i wziąć drugą naprawkę. Ja jednak wolę na tym, żeby trochę pozbierać. Zapasy, dwie czekoladki, wzbogacone paliwo, to chyba logiczne. I wyposażenie. W sumie też nie ma z czym się kłócić. No i co? Lecimy do bitwy. Ogólnie czy polecam wbijać ten czołg? No, to jest obowiązek. Jeśli chcemy grać na turniejach, nie mamy maszyn na medownię, jeśli chcemy po prostu mieć przyjemnego meda, jeśli chcemy mieć przyjemny ogólnie czołg, no to jest to jeden po prostu z czołgów do odhaczenia. Jeśli gramy dla fanu i to tak mega dla fanu i wbijamy to, co my chcemy, a nie to, co jest akurat w trendzie, no to faktycznie można go odpuścić, ale jeśli faktycznie chcemy grać na jakimkolwiek poziomie i coś osiągnąć na przykład w turniejach, to no, on jest obowiązkiem, po prostu on jest obowiązkiem. Podjedziemy tutaj, przestrzelimy, nawet podjedziemy jeszcze, nie podjedziemy jeszcze dalej. Za to W Z sto dwadzieścia jeden ma opały. Jest w opałach. I możemy sobie zabić całego Carro. No tutaj potworna wina gracza, że tak zagrał. Potworna moja wina, że tak strzeliłem. No i tutaj dojeżdżał jeden czołg. To był chyba Joch. Tak jest, on jest tutaj. Czy ja znajdę konto na was? Odpalę adrenalinę, bo trochę Jocha będę mógł powalić. A jak nie Jocha, to sześć dwa A. Dobra, najwyżej przyjmę jeden strzał, ale po prostu wjadę na reaktywce w tego T sześć dwa A. To będzie dobra decyzja. Bo to trzeba pusznąć i piękny taran. Jeszcze high rollka. W związku z czym w ogóle już świetnie. Dobicie czołgu, który mógł potem napsocić i lecimy dalej na Jocha.
Jacht zniszczony, szybka bitwa, ale dzięki D P M-owi i mobilności i w sumie też pancerzu możemy dojechać i zrobić jakkolwiek dobry wynik. Możemy dojechać i wjechać nawet w T pięć siedem Heavy. Czy będzie to nam dane? Walnąć tarana? Mm, tak średnio. W sensie trzysta to dalej dobry, dobrze jak na meda w starciu z Heavykiem, ale... Ale gdyby nie tak górka, to pewnie by więcej dało, bo to mnie podbiło i wyhamowało mocno. Więc pierwsza bitwa. cztery tysiące siedemset uszkodzeń od tarana. No i ta bitwa była po prostu szybka, dynamiczna. Przepchaliśmy medownię dzięki pancerzu, dzięki reaktywce i dzięki D P M-owi i wsparciu też teammateów, którzy się nie wywalili, w przeciwieństwie do Carro? Rinoceronte czy Carro? Chyba Carro. No i teraz yy, co? Lecimy sobie znowu na medownię Sheridan T sześć dwa A. T sześć dwa ulepszone turbo. Ej, what the fuck? On to miał od razu po... On to miał od razu... Co jest? T sześć dwa ma ulepszone turbo. Dobra, to jednak nie mam pojęcia o tej grze. W ogóle nic. Podlecimy, podspotujemy, bo chciałbym wiedzieć, czy tutaj jest coś. Okej, Kranvagn już tu nawet jedzie. Jedziemy na środek, żeby nie zginąć od pusza tego. Podzielili się bardzo. Niestety ma... Ma taką jedną rzecz. Ale po garnku jak najbardziej jesteśmy w stanie go bić. No tylko żebyśmy musieli mieć na niego spota. Okej, T sześć dwa A Deda. Najlepiej jakbyśmy pusznęli tego Rinoceronte, bo posiadanie go na plecach to jest y, okropny błąd. Już nie ma Rinoceronte. I teraz możemy dojechać do Tajpa z myślą o patrzeniu na lodówkę, bo to, że ona nie ma spota, nie znaczy, że jej tam nie ma. Dokładnie tak. Powiem tak, pokaz celownika to ja dałem bardzo dobry.
Jeju, no. Mógłbym cię dobić. Dziękuję bardzo. Tylko szkoda, że zmarnowałem dwa strzały, które no, powinny być oczywiste. I trafiłem go tym już takim na sto procent pewnym. Oj, tak. Oj, nie. Jednak liczyłem, że to dużo lepiej wyjdzie. Ale dzięki pancerzowi i idiotoodporności w starciu z medami wychodzę bez żadnego problemu. I mogę na przykład zrobić tyłek. Chociaż od tyłu. Kurde, nie, tak trochę nie po bożemu. Dobra, to jadę od przodu. Dwa Super Conquerory. Mm. Okej, wydawało mi się, że to będzie inny czołg, niżeli Super Conqueror, ale okej. Niedopatrzenie. To jest właśnie tak, jak się na początku źle czyta to, co jest w drużynie, yy, w drużynie przeciwnej. To jest obowiązek, w sumie sam o tym mówiłem kilka razy, a nie, nie robię tego. Okej, gold, odjechanie. Yy, proszę. Dziękuję bardzo. Podwaliłem pięćdziesiąt B fraga, ale <clears throat> no trudno. W sumie nie miałem ani jednego, więc w niczym temu zbytnio nie przeszkodziło. I co, znowu cztery tysiące pięćset, bardzo szybko zrobiony damage. Dynamiczna bitwa, wymagająca trochę myślenia, gdzie wjechać, żeby było dobrze. Ale koniec końców bardzo fajnie się udała, jestem z niej zadowolony. Dobra, misję. I ostatnia już bitwa, bo mamy ile nagrania? osiem minut. No dobra, ostatnia bitwa, jakoś po dwanaście pewnie będzie. Byleby się nie wylać za zero. Mm. Co oni mają? Lewandowskiego, lodówkę, grilla. Okej. Okay. Progetto W Z, Progetto, ale Heavy i T trzydzieści. T trzydzieści groźny czołg. Duża alfa, lodówka, duży potencjalny damage z klipa. Podjadę tu na przestrzał wjazdu na heala. Być może coś w W Z się uroi. Nie, W Z jedzie no bardzo podejrzanie. W Z trochę się przeliczyła. W sensie fajny miała pomysł, ale... Nie, ona pojechała tamtędy, dobra, nie strzeliłbym jej. Yy, miała fajny pomysł, żeby to spotnąć, ale wyszło tak, że na medowni chyba nikogo nie ma, bo Progetto też chyba tam pojechało. Nie to Progetto. Nie, yy, okej, Progetto jest na snajpie, co jest w sumie ciekawe. Ja mam uszkodzony przedział amunicyjny i fajnie jakbym...
Ciekawe. Dobra, ale i tak chcę zrobić to samo. Cały czas, kurde, dobra, nie mogę tak stać. Reaktywkę i lecimy. No i na sklejkę. Już nawet nie chodzi o ten damage starana, no teraz nie mam czym się naprawić, ale ogólnie na sklejkę polecam grać tym czołgiem, dlatego że on ma bardzo dobry pancerz. I teraz, żeby nie zabrać od T trzydzieści, bo bitwa jest naprawdę z potencjałem i głupio by było tracić H P. Znaczy wiem, że wyjechałem pod wszystkie czołgi tak naprawdę wcelowane i mogłem je sprzątnąć. Okej. Okay. Ale, ale jakoś to było, a teraz bym nie chciał tracić H P. Dlatego wyjadę pod spot, żeby zrobić tylko jeden strzał. Szkurcze! Pieczone. Ale dobra, dzięki temu mam killa, więc w sumie to dzięki. Bo gdyby on trafił, to czołg przede mną, który wstrzelił w niego, by miał killa. Lecimy, lecimy. Chciałbym coś podspotować i nie zginąć przy okazji. W Z tam jedzie, okej. Okay. W Z myślałem, że inaczej zagra. W sensie zagrała dalej dobrze, bo w sumie nie zginęła, o to tylko chodzi, ale... No on ma argumenty, żeby mnie zdoić. On ma argumenty. No ja mam damage po asyście. Dobra, więc kolejna bitwa. Mam nadzieję, że udało mi się pokazać, że bardzo fajny czołg. Yy, tak słowem podsumowania, polecam go wbijać. Jest on must have'em w dzisiejszych czasach. No i co, do następnego, siema.